Dziś w Czarnkowie jest na stałe. Dziś w Czarnkowie jest na stałe. Dziś w Czarnkowie jest na stałe. Każdy kocha tak jak chce. Oh yeah. Ale jedno wiem po latach. Prawdę musisz znać ty. Zawsze warto być człowiekiem, choć tak łatwo, ale się
Jak tylko będzie to naparzała okazja. Wielkie dzięki za to, że ten wieczór zechcieliście spędzić z nami. Pozdrawiamy wszystkich przyjaciół z okolic i z daleka, którzy nadjechali. Pozdrawiamy drużynę Szpiku, która jest z nami. Teraz śpiewamy. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i pogody ducha wam życzymy.
Mamo, piszę do ciebie wiersz. Może ostatni, na pewno pierwszy. Jest głęboka, ciemna noc.
To były dwie wyśmienite godziny z dżemem, zgadza się? Jeśli macie Państwo mało, ja Was nie wyganiam, jutro zapraszam oczywiście, ale jeśli chcecie kontynuować tę zabawę z dżemem, to pamiętacie taki klub Ruch Radzionków? To jutro w Radzionkowie zapraszają i grają dalej. Wszystkim Wam dziękujemy, dziękujemy zespołowi, dziękujemy Państwu. Zapraszamy na tyły, tam mamy grupę Skyline 2000, przyjechali z Niemiec i będą Wam umilać czas do godziny 3 w nocy. Zapraszamy na konsumpcję, dobre czarnkowskie i tak dalej, i tak dalej. Jutro zaczynamy tutaj o godzinie 14, o 15 na estradzie. Bawimy się do późnych godzin nocnych, a gwiazdą wieczoru będzie zespół Poparzeni Kawą 3. Zapraszamy, miłego wieczoru i do zobaczenia. Bawcie się dobrze.